Dzisiaj będą dwa Gagariny Emaglomos M62 i ST44. Ten tu będzie miał skład same cysterny, a drugi zielony będzie składem mieszanym. Jeszcze zmienimy rozjazd. Zdrowie.
Też się świeci. Czekaj, pomyliłem. Pomyliłem, pomyliłem, pomyliłem. Pomyliłem, pomyliłem. Dobra, teraz zobaczymy, jak to się szczepiło. Tutaj trzeba to szczepić. Ale jedną ręką nic nie zrobię. Mamy już spięte.
Opa. Zobaczymy, jak to się szczepiło. Chyba dobrze. Chyba dobrze. To. Teraz muszę go odczepić. To musiałem go odczepić. Tu.
Odprowadzony do lokomotywowni. Tak. Już na bocznicę. Tu jest skrawek morza. O, skrawek morza. Dwa koniowozy z końmi jadą. Dobra. To kończymy nagrywanie. I puszczamy ostatni film z serii Shinsei Millennium. Obrazek trójwymiarowy. Godzilla Ostatnia Wojna. Tu mamy też Godzillę. Tam dwie, druga z tyłu. Tu jest cały park potworów. Ghidorah, Rodan, Mothra, Mecha Godzilla, Cosmo Godzilla i kilka wersji Godzilli. Tak wam powiem, że jeżeli miałbym wybrać na podium trzy filmy serii Showa, to na pierwszym miejscu bym dał, tak dla mnie, Terror Mecha Godzilli, ten ostatni film. Na drugim miejscu bym dał Zniszczyć wszystkie potwory, czyli Destroy Monsters. I na trzecim miejscu dałbym Godzilla kontra Mecha Godzilla. A na ostatnim miejscu, czyli najgorszy film jak dla mnie z tej serii wyszedł, to Rewanż Godzilli. Jeśli chodzi o tę drugą serię Heisei, to na pierwszym miejscu zdecydowanie bym rzucił Godzilla kontra Mothra, na drugim Godzilla kontra Mecha Godzilla 2 i na trzecim Godzilla kontra Cosmo Godzilla. A w tej drugiej serii to na końcu bym dał ten pierwszy film, czyli Powrót Godzilli. To jest tytuł akurat wersja z amerykańskimi aktorami, a oryginalny jest Godzilla 1984. To ten film dałbym na końcu. Jeżeli chodzi o Millennium, Shinsei Millennium, to na pierwszym miejscu zdecydowanie SOS dla Tokio. Na drugim miejscu dałbym na pewno Godzilla kontra Mecha Godzilla. Na trzecim miejscu Ostatnia Wojna, a najgorszy film dałbym też pierwszy. Dobra, muszę odebrać, ktoś dzwoni. To na razie, hej.